Odcinkach. Podziemni piraci. Panie, nadakanie, panie nadakanie, wyjdź z lampy. Proszę. A jak nie wyjdzie, to się tak wkurzę, że zniszczę tą lampę. To proszę od razu wyjść. Proszę od razu. Bardzo proszę od razu wyjść. Ej, jak pan nie wyjdzie, to nie będzie nagrody. Klaus się zdenerwuje zaraz. No dobra, i wyszłeś. I co mam robić? I tutaj, tutaj, tutaj. Jak nie ma żadnego przeciwnika. Z kim będę walczył? A masz jakichś przeciwników, Klaus, do pokonania? Tak, ninja. No to już mamy. To dzięki, że mnie wypuść. Niszczymy ninja. Jak chciałbyś. I, i jakie twoje życzenie? Chcę być strój pirata. A co się miałby strój pirata? No, no przecież się robi. O, jestem piratem na szczęście. Już. No, no to pora dorwać paru ninja. To lampy gdzieś ukryjemy, żeby ninja tam mnie nie wysłali. No, o tu, o tu, o tu. No dobra. A, się znowu kryła. I poznaj najpierw załogę. Jaką załogę? Przecież nie ma żadnej załogi. A zaraz poznasz. No to pokaż. Yy, ja Skif, Squiffiego. Tu bez żadnej mocy nie ma. Bo piraci nie mają mocy, tylko ty, szefie. Masz moc. No ale ma, mają pistolety. A na jego! On zostaw go, Squiffy. A, spadła na to od razu. A, na jego. Nie może się na jego. On jest przecież zły. A, dobra. Dobra, dobra, to jest Dumbu. Dumbu. Tak go nazwałem. Teraz. Bo kiedyś miał inaczej, a teraz się nazywa Dumbu. Teraz piratka. On się nazywa jakoś tak Sarna? Czy jakoś tak? Ja też nie pamiętam. Hmm. Nowe imię na przykład. No właśnie, nowe imię będzie. To Dublon i Clancy.
Clancy Go! Kiedyś y, napadał na ninja. O tych, co, co Klaus mówił, też Clancy. Przecież ja nie znam. No, pamiętasz, jak napadaliśmy na ninja? Tak. I tu nową rodzinę, bo w imię nie szanowali się. No i Klaus się jeszcze przydał. No i to wszyscy? Nie, jeszcze ona! Wow. No dobra, sensei. No dobra. Co? Czy, o, a gdzie my tak zejdziemy, sensei? Nie wiem, jak się przejść. Tam, tam. A, a jak, a, a, kiedy, a jak myślisz, kiedy będzie nowy przeciwnik? No nie wiem, może będzie dawno, może będzie kiedyś, może już go nigdy nie będzie. A, czekajcie na mnie! Dobra, no dobra, Lloyd. Czekam. Nie, e, e, nie, ej! Klaus? A myśleliście, że ja na zawsze pokonaliście. Życzę sobie ognia, zgoda. Ej, kto mu zrobił ogień? E, kim jesteś? Ej, jestem gruba kostka. A ja jestem Syrena. Tak jakoś. Syrena. A ja jestem Squeefy. A ja jestem Dublą. Dublą? A ninja o czym jesteście? To dziwne, to niebezpieczny dżin. A czemu to, taki głos masz dziwny? O, zostałem chrypkę. Taka była moja chrypka. Przecież starzy mają chrypki. Jakieś takie y, z dziwnymi mi, mi rozmawiami. I wiecie. Mają chrypki. Dobra. Już jest Wi-Fi. Wi-Fi D P. Dop. Jakoś no. Znowu zapomniałem go minie. Imię. Jakiś Dop. Jona. Jon. No jest, ale ile jest tych piratów? Clancy, cała walce. Nie wiem, ale tutaj na no, no i Nadakan to on niebezpieczny dżin Nadakan. Jestem niebezpieczny. O, psz. Zein.
Mam Zejna w moim mieczu. Uh, uh, aha. No ja mam Zejna, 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 ja mam Zejna. No i kogo jeszcze tu porwać? Ja... No dobra. Dobra, ninja. Dzisiaj tej wojny nie wygramy. Chcę uciekać. No właśnie. Nie, ich nie znamy tak dobrze. No i senseja. Nie, sensei, go kapelusz! Tylko porwałem. No i się tu przykleił. Ten głupi kapelusz! I z sensejem kapelusz. Ale to nie. Dobra, już się sobie cały. No. Ja uciekam, ja też. A ja też. Da. To gdzie uciekajmy. O, o. Dobra, dobra, napadamy na nich zamek! Nie, nie napadacie! Chronić nasz zamek! Cena. Zamek Cena. Już jest nasz. Ale zamek Cena! Może kiedyś od, odmienimy się. O, wyszłem. Au, no, gdzieś spadłem, ale już wyszłem na stąd. Zamek napadamy i niszczymy go. Nazywajmy mocy. Nic jest, o nich nie wiemy. Chyba że sensei, ale jest porwany. O! Niszczyłem im! Niszczyliśmy zamek! Dwie kostki mam. Daję wyrzucenia. I to też. Gruba kostka zniszczy te kości. O, całe. O, jakie mocne te kości. A myśl, a myślę, że ja nie zniszczę ich. Są... A, dobra, nie wpadać. Gdzie tam? Będzie tutaj jest bałagan. Nie chcemy mieć tu bałaganu. A, nie. O nie, tam wiecie, że my... O nie, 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 nie. Tak kręci, tak, tak, tak kręci. Nie, ja tego nie robię. No to ja to zrobię.
Ja! O, o, a! E, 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 a! Dobra, i weszłem. Ale co tu się dzieje? Niszczymy! Wyrywamy most! Wyrywamy most! I... O! Ja. O nie, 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 nie. Wszystko zaraz nam zniszczą. Teraz do nas będzie zepsute, bo lubimy zepsute, prawda? No, piraci tak lubimy ze, ze, zepsute ze domy. Yeah, już jest. Dobra, ninja! A nie, musimy iść na nich atakować. A jakiego porwałeś? A, takiego tutka i białego. Jej, piraci! Wygraliśmy tą wojnę. I do następnych wojen ninja. Ale zaraz będzie druga wojna. Pamiętajcie. Zaraz będzie druga, nie mów, że druga wojna. Nie będziemy ciągle wojny. Ale taka jest zasada piratów. No dobra, to jest druga wojna. Bez Zejna. Co to za wojna? Bez senseja, bez innych. To co to za wojna głupia? No co to za wojna? To widział taką głupią wojnę. Ale damy radę. Przecież tylko jednego nie ma. No damy radę. Au! Oj, no i to się zamieni. Ja. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wykorzystać go i będę tak zawsze go trzymał. Nie, wypuść mnie! Dobra, nie musimy go do Nie, co no właśnie. No, a do góry nogami zaraz będzie. No to... Ej! Sensei, ty byłeś to co wydostałem. No już naprawdę. Ej! Nie! Ej, ej, mój miecz się przemieni na pistolet. Super. Przecież chciałeś pistolet. Myślałem, że ma miecz, a mój miecz się przemieni na pistolet. No właśnie. Na Romiki J. E, a dobra, już. A, nie, nie, nie. A, pff.
Dobra. Ro. No, no dobra. Pilnujcie miecza. No dobra, ja go teraz pokonamy, ninja. Ja go teraz pokonamy. No właśnie. Ja go teraz pokonam. I no, o, cześć Mija. Cześć. Stworzymy ducha z piratów. I go się pokonuje normalnie. Go się pokonuje normalnie. Normalnie. A wygra przecież ten duch. To woda. Ej, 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 drugi, to, to ten sam nie, to drugi. Ja, ja, ja. Dobra, opuściłam go. Nie kopnął. I na sa i do rzeki. Kopnął. Ej, szybciej, płyńmy wodą. Naszym małym statkiem. Do, do tygrysie, do tygrysiej wyspy. Płyniemy tak. Kaj! Nie Kaja porwali, bo... Nie, nie ważne. To ważne. No dobra, jak wy sami chcecie. Da, myślałem, że Jaya porwają i by Jay nie chcieli. Nie, nie chcemy mieć, to pięknie. To dobrze. Ja chciałem, żeby wszyscy mieli mnie. A jak nikt, to chyba daleko. A! Dobra, płyńmy. Ach, czekajcie na mnie! Kaj? A nie porwał mnie. Ale później może mnie porwać. Piloci, słuchajcie. Gdzie na razie ich trzeba zostawić. Idzie tylko na, na wyspę Tygrysiej Wdowy. Pójdzie tylko gruba kostka i Clancy razem ze Fintlo... Nie, nie jak on się nazywa. A, Klausem. Pomyliłem się, bo Finlak dobry jest słaby. Niech to potrzeba mieć, ja nie. A ja tak. Dobra, gruba kostka nie trzyma. Bo opuści, bo jest duża. Może. O, już są tutaj druga wojna. Tak, druga wojna. Druga wojna.
A przecież już była druga wojna, to trzecia. Jeszcze. Dobra. Ninja. Go! Ninja, uciekajmy lepiej. Ale czemu? No nie wiem. Nie wiem czemu, ale dobrze, że Kaj przeżył. Wściekł, ale nie przeżyłem! Dobra, nie przeżył Kaj. Po co ja to powiedziałem, że przeżył, jak on nie przeżył. No dobra. I, ej, ściej. I bo ja... Ale ja mam sam tu duży pająk. Mm, no jeszcze coś jeszcze nie. No dobra, już mam ja. No się wylał. Hmm. A czemu ten ręku? Bo go zabrałem. Tylko to nie ten. No dobra. Ale się pomylił na dakanek. I znaczy się nie pomylił, bo to jest ten pusty. To jest drugi ten pusty. Wie pan, jedna taka. Jedna taka noty. No dobra. No dobra. Opuszczamy was. I później tu my przyjdziemy. Na końcu to, to będzie. No i już. Jak załogą, którego porwały? Myśmy taka czerwonego. Tam bez spraw żadnych. Było ty! Ninja są łatwi. Kraw zaraz mi odda śmieć. Nie, bo ninja są najłatwiejsi na świecie. Najtrudniejsi. Poprzednich odcinkach. Dawajcie łapkę w górę, no i subskrybujcie mój kanał na YouTube. I pa!